Siemanko widzowie, dawno nie było vloga na moim kanale, ale chyba czas to zmienić, a po tytule widzicie, że dzisiaj jest specjalny dzień, 24 sierpień, czyli Kobe Bryant Day, Mamba Day i z tej okazji SK Store zorganizował turniej 1 na 1 i turniej ojca z córką. Takiego czegoś jeszcze w Polsce serio nie było, ale zobaczcie, co jest za mną, bo to jest serio niesamowite. Mural Kobiego i Gigi na boisku do kosza, no nic lepszego naprawdę nie może być. Za mną jest cały turniej i z drugiej strony też jest mural, który wam zaraz pokażę. Jest Kobe w swoim jump shocie, jest naprawdę genialnie. Szybka zmiana koszulki, mamy SK. I co, zaczynamy zaraz turniej. Ostatnie teraz są zapisy jeszcze.
Zrobić?
Co chcesz?
Fotę.
Fotę. No to robimy fotę, no dobra. Dawaj. A skąd jesteście?
Z Warszawy.
Z Warszawy. Sztosik, dzięki. Żółwik. Żółwik, dzięki. Będziecie na vlogu.
Dzięki bardzo.
Nie wiem, czy wiecie, ale producentem koszulek dzisiejszych jest Kuba.
Siema, siema. I Just for Sport, jedziemy z tym, wiadomo.
Just for Sport, szybka reklama.
Wszystko, wszystko, szybka piłka.
Szybka piłka, ale stroje są giga. W ogóle...
Super inicjatywa, fajnie zagrać.
Tak, spodenki też są twoje?
No, tak jest.
Spodenki są giga mocne.
Pomysł SK Store, żeby nie było.
Tak?
Paweł tutaj wymyślał, także bardzo fajnie.
Paweł wymyślał.
Hołd dla Gianny, także super inicjatywa, zajebista.
Murale widziałeś?
Proszę?
Murale widziałeś?
Nie, właśnie gdzie są?
Tam, tu jeden, tam drugi.
Idę zobaczyć.
To Kuba idzie nosić murale, a serio, props za spodenki jeszcze raz.
Tak jest.
Moi drodzy, ale najlepszą koszulkę zawsze musi mieć szef. <laughs> Szef ma zawsze najlepszą koszulkę. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Tak, tak. Nie sugerujcie się rozmiarem, oczywiście.
To wygracie, chłopaki?
Tak.
Wygracie?
Oczywiście.
Wygracie?
Oczywiście. Próbujemy.
Okej. A jesteście w turnieju 1 na 1?
Tak, tak.
Bardzo fajnie. Ty jutro lecisz na Filipiny w ogóle.
Tak, zgadza się, jutro lecę na Filipiny.
Czyli
Nie jutro, dzisiaj wieczorem.
dzisiaj wieczorem. Chłop cały czas w pracy jest. Cały czas w pracy.
Ale w przyjemnej pracy.
A dzisiaj jaka jest twoja rola tutaj?
Powiem parę słów z głowy, czyli z niczego na temat Kobiego Bryanta.
Wszystkiego dowiecie się w trakcie. Mów kiedy, to wypuszczę powietrze z brzucha, bo zaciągnąłem już taki dług tlen, że się przewrócę.
Ciemno się przed oczami robi, lekkie mroczki się po prostu pojawiają.
Teraz jest szybka odprawa, ogarnięcie zasad i zaraz zaczynamy turniej 1 na 1, w którym do wygrania są kobiki ósemki z dzisiejszej premiery. Kobe Halo są mega piękne. Sam chciałbym je wygrać i trochę żałuję, że nie gram w dzisiejszym turnieju, ale myślę, że komuś się bardziej przydadzą.
Who's this? Who's that? Yeah. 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 Who's this? Who?
Turniej się już rozpoczął, za mną chłopaki grają 1 na 1. A ja mam do was pytanie, do ciebie mam pytanie.
Co tam?
Jaki klub wydraftował Kobiego?
Charlotte Hornets.
No ja mam do ciebie nagrodę.
Jaką?
No zobacz. Kurde, muszę wyciągnąć nagrodę. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Opaseczka Mamba Day.
Dzięki.
Na razie.
Na razie.
O, wygrałaś mecz?
Wygrałaś mecz?
Wygrałaś mecz?
Super, brawo,
Mega fajnie.
Dziękuję bardzo.
Za mną właśnie zacięty mecz. Jest 6-4. I jest chyba 7-4. Koniec. Jest szybki win.
Ostatni rzut na boisku numer 4.
Czemu ty nie grasz?
Nie, myślę, że po pierwsze dlatego, że ja gdzieś tam jakoś
Bo mam syna.
No tak.
przesadnie się tym nie chwaliłem, oprócz
No tak.
A w zasadzie dwóch.
grona znajomych, gdzieś tam najbliżsi.
W zasadzie dwóch. Ale to 1 na 1 turniej, nie?
No, na Instagramie też wrzucałem, ale
Słuchaj, jak myślę o tym, to mnie Achilles boli.
ludzie też wiedzą, że nie ma szans, żebym ja to sprzedawał.
To tak, to tak. Szybka trójka.
Świetnie, o Kobe Bryancie.
O ja pierdzielę.
Dokładnie tak, telefony. Wyjmujemy smartfony i lecimy z konkursem.
Taki cwany była nie zagra.
Z zaskoczenia cię wziął tylko. Partyzanta.
W tym momencie trwa quiz o Kobim Bryancie. Zobaczcie, ile osób bierze udział. Jest wyświetlane są pytania na Telebimie, ludzie odpowiadają na aplikacje, jest naprawdę mega dobrze zorganizowane. I osoba, która będzie miała najwięcej poprawnych odpowiedzi, wygrywa prawdopodobnie bon do SK Store.
Poprawne odpowiedzi to numer 1 Allen Iverson, numer 2.
Czy jakiś update jest?
Nie,
Które miejsce?
Dziesiąty jestem.
10, a ty?
Trzymaj koszulkę.
Ósmy.
Kurde.
Jakie miejsce?
Pytanie numer 10.
3-9! 3-9? Elegancko! Do przodu! Do przodu.
W sezonie ile zdobyło średnią?
I ile zdobył?
Poprawna odpowiedź to
7,6.
A które macie miejsce teraz?
My dobrze.
16
Ja mam szóste. Ja mam
A ty?
poprawną odpowiedź. Czy ktoś
14.
<laughs> Jest okej.
dziś pamięta bardzo dobrze to spotkanie.
Siadła!
Za nami pytanie numer 11.
Na kamerze siadła! Dobra, zagrałem teraz z widzem 1 na 1. Wygrałem oczywiście. A teraz grane są półfinały chyba? Tak, są teraz grane półfinały. Więc zaraz się tak naprawdę cały event kończy i będziemy rozdawać nagrody. I poznamy zwycięzców Mamba Day.
Kibicujemy razem z Alicją. Marcin Zarzeczny, Alicja Zarzeczna, wielkie brawa!
Wielkie brawa dla ekipy ze Szczecina. Patryk z dystansu nie, pod kosz. Ósmy punkt dla
Ojoj.
Jakie?
Ojoj.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tomasy ósemeczki, piękne, białe ósemki.
Robią robotę.
Przepraszam.
I po evencie wygrał Słoniu, do niego trafiły nowe Kobiki 8. Ja już jestem trochę zmęczony i głodny, lecimy teraz do hotelu. Spanko, szybka kolacja. A jutro co? Widzimy się w drodze do Gdańska. Jutro jeszcze mamy dzień luźny. Za 2 dni turniej Red Bull Half Court, finał krajowy. I drużyna, która wygra cały Red Bull, leci do Belgradu na turniej światowy. Do jutra!
Dzień dobry, moi drodzy, my już jesteśmy w Gdańsku. Idziemy sobie elegancko teraz zjeść śniadanko, a o 14 widzimy się na Red Bull Half Court w Scrapyardzie. Jak ci się spało dzisiaj?
Bardzo dobrze. Gdańsk jest cudowny.
Gdańsk jest cudowny. Akurat mamy hotel pod stocznią, a jak widzicie, w stoczni są same imprezy, więc darcie pizzy <laughs> o 4 rano zapewnione było.
Hotele.
<laughs> Co nie?
5:36.
5:36. Ładne krzyki były, ale ja na szczęście mam kamienny sen, ty masz trochę gorzej <laughs> chyba. Wyglądasz na niewyspanego. A tu gdzieś miała być tekstylia właśnie. Trzeba sprawdzić, gdzie to jest, czekaj. Eleganckie śniadanko jest. Chyba zadowolony jesteś.
Z 5 jajek. 5 jajek jest.
To jest nasza różnica właśnie między nami. 5 jajek. 3 jajka. Już po śniadanku do eventu jeszcze zostały 3-4 godziny, więc postanowiliśmy jechać pozwiedzać. A jedziemy do Sopotu.
Na molo.
Na molo. A mamy tam 26 minut dokładnie. Więc luzik, arbuzik. Pokażemy wam molo w Sopocie. Tak zwany Monciak. Tak dobrze mówię? Monciak.
Monciak. Nie, Monciak to jest cała droga.
Monciak. Cała droga. Okej, Monciak to jest cała droga. Etap zwiedzania Trójmiasta. Widzimy się w Sopocie. I jesteśmy w Sopocie. Tylko że nie na molo, ale na plaży. Molo jest tam, tak?
Tak.
Tam jest molo.
Nie byliśmy tu 2 lata.
Znaczy ja tu byłem 2 tygodnie temu, to nie? <laughs> Tylko w Gdańsku.
W Gdańsku, to nie jest to samo.
No dobra, ale w Sopocie nie byliśmy 2 lata.
Ale widać Gdańsk, zobacz, tam masz coś.
No widać Gdańsk.
Pogoda była lepsza ostatnio.
No dokładnie. Idziemy na molo. I na główną drogę chyba, co?
Monciak.
Na Monciak idziemy. Dobra, to idziemy na Monciak.
Co ty jesz?
Klasycznie goferek, bo jesteśmy nad morzem. Ale dobre.
Dobry cukier?
Panie. Bez cukru śmietana.
<laughs> Tak?
A serio, bez cukru śmietana, spróbuj. Weź trochę na palec, to spróbuj.
Jak bez cukru, kurwa?
Bez cukru śmietana. On jest wytrawny.
Wytrawny gof.
Do dupy. <laughs> Nie jest w ogóle do...
<laughs> Idę. Idę po niego.
Nie, bo to nie jest słodka i trochę, nie?
No tak, bo do Itana to muszę powalić potem marmoladę albo.
Takie 5 na 10. Ale zjem. Co robimy?
Idziemy na molo za 2 dychy.
Halo? Idziemy? Idziemy na molo. Za 2 dychy. Ale karnet też jest do kupienia na molo w ogóle.
Możemy karnet kupić. 100 zł 15 wejść. To mamy na 10 lat.
<laughs>
Inwestycja.
To co kupujemy karnet.
Tylko w Polsce.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No ale jest tu dzisiaj strasznie ponuro, no co wam powiedzieć, słońca nie ma. Ale no.
Ale woda jest przejrzysta.
Jaka <laughs> przejrzysta woda jest, no tak. My już Sopot zwiedziliśmy, jest godzina 13:50, więc lecimy na Red Bulla do Scrapyardu, czyli na stocznię. Tam będzie turniej. Dzisiaj poznamy finalistę, który pojedzie do Serbii, do Belgradu. Mam nadzieję, że będzie to drużyna Guzola. Opsa. Elegancja Francja, fura jest. Woda jest, ale jeszcze trzeba coś zjeść. Więc idziemy teraz jeść. I dotarliśmy do Scrapyardu, jesteśmy już na Stoczni Gdańskiej, gdzie odbywa się turniej Red Bulla.
Słońce wyszło.
Słońce wyszło, dokładnie tak, wyszło słońce, bo było bardzo ponuro.
Zapomniałeś.
A bałem się, że będzie padał deszcz i na szczęście to tak nie będzie, bo jest mega fajne słońce, nie będą zakrywać boiska, nie będziemy się przenosić na halę. No i tyle. A zaraz wejdziemy na boisko.
3 sekundy do rzutu, 3 stron.
Dzień dobry!
<laughs> Siema.
Niecelnie. Ale zbiera Jędrzej
Jak tam?
Dobrze.
Wygraliście już?
Tak, graliśmy,
Szymański, jeszcze raz
I co?
no. Jeden mecz.
podanie do Adama Wąsowicza.
Do przodu jeden mecz.
Też niecelnie.
Do przodu jeden mecz.
Za chwilę drugi.
Chyba.
Na ten mecz to jak najwięcej razy trafić z
Trzeba zrobić robotę i jechać do domu.
No, dokładnie.
W Belgradzie to tam już na grubo.
rogu i szukać swojej szansy na
No ja wtedy jadę z tobą tam.
Tak?
No.
zgarnięcie nagrody w
No to tym bardziej trzeba wygrać.
No dlatego mówię, no musisz to wygrać, bo potem mamy fajną wycieczkę 4 dni do Belgradu.
postaci karty podarunkowej o wartości 2000 zł do SK Store ufundowanej przez
Pojedziemy do kraju koszykówki.
Jokicia spotkamy na tych,
bank PKO SA.
Bobana.
Bobana, <laughs> dokładnie.
Cała ekipa.
No.
A ty jak tam?
Bardzo dobrze, teraz przyjechałem nagrać ten piękny event i tyle.
Oby pogoda dopisała, nie?
No fajnie, bo słońce wyszło, co nie?
Mamy basket, trafia Mariusz Ełas.
No, mówią, że tak 2 godziny ma być ciepło, a później zobaczymy, nie?
Mordeczki. Zobaczcie, kto ze mną jest. Przekosa.
Witam serdecznie.
Gość, który odwiedził najwięcej koncertów prawdopodobnie w Polsce, tak? Jest to możliwe?
Myślę, że jestem może w top 10? Pewnie tak, pewnie tak, pewnie tak.
Top 10, co? Ale myślę, że za rok, dwa to już będziesz na pierwszym miejscu.
Na pewno w ostatnich 2 latach mogę być osobą, która zobaczyła ich najwięcej.
I top koncert twój, top. Ale w Polsce? Na początku w Polsce.
W Polsce, okej.
Tak jest, no.
Takie jedno wydarzenie, tak?
Jedno wydarzenie, które wiesz, zapisujesz je na swoich kartach historii, będziesz sobie wspominał zawsze dobrze.
Myślę, że bardzo dobrze wspominam zakończenie kariery Quebo, gdy grał z trasy Psycho Relations koncert w Poznaniu i to nawet nie nazwałbym tego koncertem, tylko po prostu performancem artystycznym, niesamowita rzecz.
Okej. Performance taki mocny. Okej, a za granicą?
Za granicą, no to przed chwilą rozmawialiśmy ostatnio Travis w Rzymie, gdzie pojawił się Kanye. Cała ta atmosfera, to że byliśmy w największym starożytnym cyrku Rzymu, wokół jakieś koloseum.
A w ogóle jak, no?
Pierwszy koncert Utopii, mega mocne.
A jak z biletami tam wyglądało? Dostałeś normalnie? Czy w sensie ludzie dostawali normalnie tam pokupić, czy...
Było ciężko, fajnie nam się udało złapać je, ale była jakby strefa bliżej sceny pit, na którą mieliśmy, i była też General, która była o wiele większa.
No.
Na tą drugą było o wiele łatwiej dostać bilety, ale nam się udało bilety zdobyć, które już po 2 minutach były wyprzedane.
Okej. A jak ceny tam biletów wyglądały?
Bardzo spoko, bo 50 euro plus minus, więc patrząc na to, to czasami wiesz, jakiś VIP na macie tyle kosztuje.
W porównaniu do Polski? Okej, no to spoko, nie? W Polsce są droższe. <laughs> Tak. Słyszeliście? <laughs> Musicie to zmienić, mata. Guzol. Półfinał zaraz.
Tak, półfinał zaraz.
Gotowy?
No ja zawsze gotowy. Skupiony, obserwuję przeciwnika i lecimy z tym, mordo.
I zaraz się zaczyna finał. W finale moje ziomki, Marcin Zarzeczny, Mike Hicks, Guzol. Lecimy z finałem, zaczynamy.
PM Stal w tym meczu.
Zajebiste granie, zajebiste granie.
Tylko 2 punkty przewagi TNT nad PM Stalą.
Guzo! Go, Mike, go, go!
5 minut 15 sekund do końca, to jeszcze kawał czasu.
Polecą na niego jak głupi, nie? Hey, no twos!
Od razu!
Hey, Serbia, Serbia.
Dawaj,
Serbia, Serbia, Serbia.
Serbia, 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 let's go!
Go! Guzo gonna make two, and game is over.
I zobaczymy, czy będzie rzucał Marcin, czy też Mistrzami Grupy Polska!
Let's go!
Zajebiście, Zezu. Dawaj.
Ekipa PM Stali leci do Belgradu. Gdzie tak? Drugie
Money in the bank, baby. Let's go. I'm the best in Poland, 303. Me.
Stal wygrał finał, jedzie do Belgradu. A wiadomość ode mnie na koniec to jest taka, że ja jadę z nimi.
I wielka prośba.
Na razie.